Cześć, jestem Bartikox. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić intro. Mam nadzieję, <laughs> że moje intro, które właśnie wstawiłem, się Wam podobało. A więc trzeba zainstalować aplikację Intro Maker. No, czekaj, bo każdy pokazuje, jak to instalować. E, tu nic nie było wcale. <laughs> E, in... Wpisujecie po prostu Intro Maker. I tutaj macie Intro Maker, instalujecie, otwórz. Ja tu akurat coś robiłem. I e, wybieracie sobie e, szablon. Na przykład chcecie mm, takie coś. Bierzecie. I tutaj na przykład e, nazwa kanału. E, a więc tutaj piszemy na przykład e, <laughs> nie wiem co, dobra. Nick. <laughs> Tutaj będzie nick. I tutaj macie czcionkę czy coś. Może, możecie tutaj nawet pozmieniać kolory. Tutaj środek zmieniacie. Mi na przykład takie coś. Albo wezmę takie niebieskie. <laughs> Tutaj mamy opcję te, tej obwódki. Na przykład wezmę białą. Tutaj jest... Co to jest? <laughs> Bo ja aż tak za bardzo się nie zagłębiam. Może nie jestem mistrzem e, robienia tych intro, ale tutaj mamy jeszcze animację. Na, na przykład e, jak to ma wejść. Na przykład z, z lewej strony i tutaj jest animacja, jak będzie w środku. Na przykład ma o tak się ruszać. I tutaj jak wychodzi. No to jak weszło z lewej, to powinno wyjść chyba z prawej. A więc naciskamy. I wygląda to tak. No i tutaj na przykład zmieniamy i nie wiem, zapraszam na film, zostaw suba, o, zostaw e, suba. Na przykład tak. I jeszcze nie pokazałem, że można w ogóle zrobić tutaj, mo- można to tak na przykład zrobić, tak, można większe wszystko. To wszystko tu jest łatwe. E, dobra. Tutaj można e, długość tego, ile to będzie występowało. Może być nawet, nawet od początku do końca. Ja zostawię tak, jak jest. I tutaj na przykład mamy to zostaw suba. A więc tutaj na przykład chcemy taką czcionkę. <laughs> Nie no, to nie wygląda za ładnie. Tutaj takie Star Warsowe można powiedzieć. Taka sama, taka. A więc można powiedzieć, że ja chcę na przykład taką, taką, taką. Dobra, wezmę tą.
I tutaj, o, w ogóle nie pokazałem, że można <laughs> tak to zmieniać. I bierzemy tu, na przykład chcemy takie. Tutaj obwódkę na przykład czerwoną, czarną. Czarna akurat będzie ładna. Nadal nie wiem, co tu się robi. O, tutaj czy chcemy taki pasek i tutaj wybieramy, jakie to ma być duże. I tyle. Na przykład chcę z tym paskiem. I tutaj mamy znowu animację. Nie trzeba <laughs> drugi raz raczej pokazywać. Bierzemy tutaj nick. No i zostaw suba. Mam... <clears throat> Bierzemy tu. Tutaj film nam się eksportuje, a więc ja to przytnę. Dobra, już mi się pobrało i tu jest to, co zrobiliśmy. Możemy od razu to udostępnić. Tutaj jest na przykład przez Messengera, na YouTube'a i no, <laughs> można powiedzieć, że tyle. Tutaj wychodzimy, mamy wszystko. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tego, jak mon- montować filmy, <laughs> a więc piszcie w komentarzach. O nie, ktoś do mnie dzwoni, na razie nie, na razie nie. <laughs> Będzie trzeba to zamazać, nie. <laughs> Dobra, więc mam nadzieję, że się podobało, a więc cześć.